Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będziemy sobie ważyć złącza eltrowskie i będę wydobywał piny. Waga włączona, więc zaczniemy sobie od najpopularniejszych złącz. Są to złącza Eltra 851, które są w woreczku i są posegregowane. Część pinów zostało już powyciągane z tych złącz. I zobaczmy, ile to wszystko waży. 288 gramów złącza. I zobaczymy, ile wyjdzie pinów z tych złącz. Kolejnymi złączami będą Eltry 851. Są to tak zwane wałeczki. Waga 340 gram. Też wszystko zostanie przedłubane i sprawdzimy, ile pinów wyjdzie z takiej ilości złącz. Kolejne złącza to jest taki miks Eltra 802. To nie są złącza, widzicie, one są poucinane, tak jak było pokazane. One nie są takie z nóżkami. Tu mamy Eltra 802, 802. Jedne mają nóżki, drugie nie mają tych nóżek, więc je będzie bardzo trudno przedłubać. 332 gramy. No to jest naprawdę dużo. Zobaczymy, ile wyjdzie pinów z takiej dużej porcji. Kolejne złącza jest to Eltra 801. Jest to Eltra z pinów z elektroniki. Ta elektronika była w tokarce. 333 gramy. Jest naprawdę tego dużo. Piny są naprawdę bardzo grubo złocone i jest to naprawdę bardzo dobry materiał, jeden z najlepszych. Tak wygląda. Jak to dłubać? Jeszcze nie wiem, ale myślę, że sobie jakoś tutaj dam radę. Nie wiem, może będę próbował wybijać te piny, ale każdy wynik z każdego woreczka będzie podany osobno. Tak to oto wygląda. Złącza zostały już rozłupane. Tak wyglądają. Tu mam raczej w słoiczku mam kilka pinów, które Wam chcę pokazać. Tu jest kolejny.
No to zaczniemy sobie od złącz Eltra 811. Wszystko wyłupane. Tu mam piny. Zaraz sobie tutaj trochę się wysypały, ale to nic. Zobaczmy sobie, ile plastiku mamy. Plastiku jest 174. 178 gram jest samego plastiku. Czas na piny. Pinów mamy 101 gram. No to sobie odłożymy. I tak jako drugie to pokażę Wam 851. Tu są złącza 851. Już wszystko wydłubane. Dodatkowo mam tutaj odłożone też złącza 800 chyba 21. Tak, 821 były tutaj, no schowały się, można tak powiedzieć. Więc wyrzucam je do pudełka. No już ratowisko zostało. Powiem Wam, że naprawdę bardzo źle się upały te złącza. Mamy tutaj plastiku 196 gram, a pinów mamy 127 gram.
Dodatkowo trzeba jeszcze doliczyć złącza 821. One wyglądają w ten sposób. Są naprawdę grubo złocone, więc trzeba tutaj dodać 8 gram. Więc tak, kolejne złącza to będą złącza 801, takie poucinane. Tutaj mam te piny, zobaczcie. One są naprawdę fajne. Aha, zapomniałem sterować. No to tak sobie zważymy. 276 gram. A piny ważą 56 gram. Są to złącza 801, 802. I zostały nam ostatnie złącza. Złącza 801, ale te takie długie, z tymi długimi pinami. I powiem Wam szczerze, że bardzo źle się je łupało. 192 gramy. I tak, jeden woreczek pinów i drugi woreczek pinów. 124 gram razem. Typ złącz 801 to są te długie piny. Wyglądały raczej najatrakcyjniej z tych wszystkich pinów, które dubałem. I tak, teraz takie podsumowanie, które piny były najłatwiejsze w wydobyciu. No to były to piny z Eltry 811. Drugie co do poziomu trudności były Eltra 851. To jest chyba taka najpopularniejsza ta Eltra.
Ale ex aequo będzie to Eltra 821, ponieważ te się nawet spoko dubały. I zostaje tutaj jeszcze Eltra, nie mam tutaj złącza, ale to jest Eltra 841. Też fajnie się dubie, więc 841, 821 i 851 zajmują drugie miejsce co do poziomu trudności. Trzeci poziom trudności to były to te piny, te takie no najładniejsze. Ze złącz wyszło tutaj najwięcej. Eltra 801 długi pin. On no trudno się dubało, ale najtrudniej się dubała Eltra 801 i 802. Taka już lutowana te oto piny. I teraz jak wychodzi ta Eltra 802, 801, 851, raczej 821 i 841 wychodzi powyżej 10 gramów czystego złota, a Eltra 811 wychodzi powyżej 6 gram, a 851 wychodzi powyżej 7 gram czystego złota. To jest takie podsumowanie. Więc najwięcej pinów było w tych dużych złączach, gdzie piny były naprawdę dość spore. Powiem Wam, że naprawdę namęczyłem się, żeby to wszystko wydłubać. Dla niektórych jest to zabawa niewarta wyciągania takich pinów, ale jak ktoś ogląda jakiś film albo coś i chce zająć czymś ręce, więc może sobie tak podubać dla zabawy. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.